Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Oskar, witam was już w kolejnym filmie z Need for Speed Unbound. I od czasu, kiedy ostatnio nagrywaliśmy film, dużo się zmieniło, słuchajcie. No jest już jesień, robi się zimno, ale promocje na Eneba nadal gorące. Kodów promocyjnych już nie ma, teraz wystarczy, że jedynie wejdziesz w link z opisu tego filmu. Po wejściu na stronę ukaże ci się wachlarz możliwości gamingowych. Czy to Assetto Corsa, Ultimate Edition zwykła, czy to Forza Horizon pięć z dodatki, czy edycja Deluxe. Te tytuły oraz wiele więcej zobaczysz na eneba kropka com. Pamiętaj o wejściu w linki, które masz w opisie. Słuchajcie, jesteśmy w nocy, n-, czyli to, na czym zostaliśmy, e, czyli noc, e, i jedyne, co mamy teraz zrobić, to pojechać na ten zlot przy kanale burzowym. Także ustawiam sobie tutaj, słuchajcie, już waypoint, no i udajemy się. E, co do wydajności, ogarnąłem to. Gra chodzi, a poczekajcie, w sumie, e, ja sobie zmienię, no bo mamy w ogóle sto dwadzieścia procent rozdzielczości i teraz będą lagi przez moment, uwaga. O, przez moment będzie dwadzieścia trzydzieści parę F P S-ów, ale zaraz się ustabilizują, jak cały świat się za-, załaduje. E, sprawa wygląda tak, że no mój komputer się ogarnął i, e, jest taki skrypcik, który był stosowany do... O Boże, ale żem się rozwalił tej. What the fuck? Okej, anyway. Jest taki skrypcik, który używało się do Need for Speed Heata, bo generalnie te gry mają podobno problem właśnie ze stuprocentowym zużyciem procesora. No i u mnie taki problem właśnie był jeszcze w dodatku, kiedy włączyłem O B S-a, to już w ogóle komputer świrował, więc teraz nagrywam dla was Shadowplayem, e, który daje bardzo dobre wyniki, a nawet lepsze czasami niż O B S, no bo komputera prawie że nie zużywa, używa teraz tego kodeku N V E N C. Mniej gadania o wydajności. Ogólnie mój komputer się sypie, dlatego człowiek musi się dostosowywać jak tylko może. No a my zbliżamy się do zlotu.
Wiesz, że nie możemy startować wszędzie, co? Nie mamy kasy na najlepsze zawody.
No dobra, okej, ale tutaj mam kasę, nie? dwa trzysta mam, to są moi rywale. O, mamy Lamborghini Urus. dwadzieścia osiem lat ziomek ma, no dobra. E, pierwsze miejsce dwanaście tysięcy, o wow, no to tutaj generalnie się zaczyna... Aha, ja nie mam gotówki, cztery tysiące są potrzebne, a mam dwa trzysta. To co muszę zrobić, żeby zarobić? Zgaduję, że muszę się z policją pobawić i wtedy sobie zarobię. No dobra, to musimy... O, tutaj jest policja, więc trzeba ją zaczepić. Spróbujemy.
Zgubmy ich!
Poziom obławy jeden, no dobra. Gram na najtrudniejszym poziomie trudności, więc nie będzie prosto. Oj. Dobra, nie chcę ucieczki.
Zaraz ich zgubimy!
O, come on. W sumie to jest poziom obławy numer jeden, więc tu nie jest nic trudnego. Ciekawe, czy tutaj też będzie swego rodzaju jakiś most, na którym będzie można skoczyć i wtedy ucieknie się policji. No, na poziomie obławy jeden jeszcze nic się nie dzieje generalnie.
Chyba znowu musimy ich zgubić.
Tak, bardzo dobrze. Ryzyko zero dolarów. No kurna chata.
Jeszcze parę zakrętów i ich zgubimy.
Ale ja nie chcę ich gubić właśnie, w tym problem, nie? O. Zaraz będzie poziom obławy numer dwa. Ściga mnie jeden gliniarz.
A właśnie dostaliśmy!
No ale nie mocno, no nie gadaj. No nie jest tragedia, słuchaj.
Zaraz ich zgubimy.
Ej, drugiego wyeliminowałem. What the hell? I mam poziom obławy jeden. I zaraz ucieknę. O!
Chyba znowu musimy ich zgubić.
Dobra, żaden problem dla mnie. O! Ale mnie teraz poturbowali tej. Kurde bele. Dobra, poziom obławy numer dwa. No to już się zaczyna zabawa. Wow, wyeliminowałem go. Jej! Będziemy musieli zaraz zajechać na stację benzynową, żeby się naprawić. Ale to jeszcze nie teraz.
Jeszcze parę zakrętów i ich zgubimy.
E, faktycznie zgubię ich. Znowu to proste. No niby jestem w pobliżu, ale jednak nie. No i uciekłem. Łe, tylko dwieście pięćdziesiąt. O, nagro... No, no dwieście pięćdziesiąt. No co to jest? No dobra, no to lecimy w takim razie do kryjówki, żeby sobie zrobić zapis. O Jezu, a, <laughs> o, przed samym garażem chłop się rozwalił. Dobra, ja przepraszam. Ja jeszcze żyję. Bo czemu ja z nim jeżdżę? Sam powinienem jeździć. Ale aby zakończyć bieżącą sesję, zdeponować gotówkę. Tego nie można cofnąć. Tego nie można cofnąć. Oczywiście, że tak. Wow, całe dwieście pięćdziesiąt dolców. Ja pitole. No i mamy dzień. Cześć.
Rydell! Całą noc siedziałam nad tymi furami klientów. Nieźle to wygląda, co?
Nie najgorzej. E, musisz zdjąć filtr, żeby się upewnić, że dobrze wkładasz świecę. No już.
Nieprawda.
Wolałbym, żebyś robiła to jak należy, wiesz?
Miałam trzy auta do zrobienia, tak było dużo szybciej.
No cóż, zobaczymy, co klient powie. Ma go dzisiaj odebrać. Ej, <laughs> napij się kawy. Wyglądasz na zmęczoną.
Tyle masz mi do powiedzenia po całonocnej pracy?
Dobra, pójdę się przewietrzyć.
Ej, dobra, ja tutaj nic więcej nie mam. Jest piątek, dzień. Także ja się zastanawiam, jak to będzie, słuchajcie, z tą gotówką. To nie jest takie proste.
Ej, Jas, w porządku?
Tak, w porządku.
Super. I co tam?
Możesz zabrać mojego kumpla? Ma gliny na karku i potrzebuje szybkiego wozu.
Jasne, już tam jadę.
<laughs> Jasne, już tam jadę.
Więc jesteś po jego stronie.
Jas, tu nie chodzi o strony. Rydell po prostu lubi mieć wszystko po swojemu. Jas? Jas!
No i baby takie są. Zacznie temat i się rozłączy. O, ale podskoczy chłop. O, o kurna! Da! Stwierdzam, iż gdyż nie umiem jeździć w tym Need for Speedzie. To jest tak, gdy gracz Forzy usiądzie do Need for Speeda. No niestety. Okej, jesteśmy już bardzo blisko tego S O S kierowcy. Ziomek, gdzie jesteś? Przyjeżdżam moim gruchotem. Ej, no o co chodzi? Aha, tu muszę wjechać, okej. Między młotem a kowadłem. Gotowe. Unikaj policji, znajdź kierowcę. Aha, z, y, mam zaprowadzić kierowcę do kryjówki. Poziom obławy numer jeden.
Jedź.
No jadę.
Zawieź mnie do domu. Szybko.
Co? Tak bez gry wstępnej?
Co to, randka? Potrzebuję podwózki. Będzie z tym jakiś problem?
Nie. Spoko.
Gościu, a może jakieś proszę?
Zgaduję, że nie jesteś zbyt gadatliwy, co?
Wolałbym mniej gadania, a więcej jeżdżenia.
Żaden problem.
O nie, policja będzie.
Nie muszę zagłuszać ciszy rozmowy. Gadamy. Nie, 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 ja nie. Nie, nie, nie przeszkadza mi to siedzenie w ciszy, w samotności. Ani trochę.
O lol.
Tak.
Nie gonią mnie.
Super, nie?
Nadal cię słyszę.
Nie gonią mnie. Przejechałem sobie obok policji bez żadnego problemu i... O, a tu? Nadal mnie nie gonią. Nie, no takie tam, tylko przeleciałem dwieście, o matko jedyna, trzydzieści na godzinę.
Ja bym skoczył wyżej. Nie jesteś tak.
Ty byś skoczył wyżej, jak ty gościu podwózki potrzebujesz, nawet nie masz auta.
Co za komplement. Napiszesz mi recenzję? Bardzo by mi to pomogło. Bardzo.
O nie, jedzie tu.
Zawsze się tak narzucasz?
Kurczę, a myślałem, że zaczynamy się dogadywać.
Po prostu zawieź mnie gdzie trzeba.
Ale ty jesteś opryskliwy, chłopie.
Gliny chyba koniecznie chciały z tobą pogadać.
Meliski ci zaparzę.
Zawsze to samo. Wyrobią sobie opinię na twój temat i chcą cię załatwić.
Więc jesteś niewinny.
Zależy, jak rozumiesz niewinny.
Eee, bez winy?
To nie. Nie jestem, jak to mówisz, niewinny.
Aha.
No i gitara.
Co, nawet nie było źle.
O, i krywkę odblokowałem.
Udało ci się dzisiaj zdobyć przyjaciela.
To niezły przyjaciel, który nawet na randkę nie chciał ze mną iść.
Hej, Rydell.
Siema, jest z tobą Jaz?
Nie, jestem sam. Co tam?
Tak, tylko dzwonię, żeby powiedzieć, że auto spodobało się klientowi. Dobra robota.
Gdzie jesteś?
W supermarkecie. Chyba odpalę beczkę na zapleczu i upiekę mostek. Zrobię sekretną marynatę mojego taty, którą tak lubi. <laughs> Taki sukces trzeba jakoś uczcić.
U, jestem za.
Dobra, przekaż to Jaz, jak będziesz z nią gadać, okej?
Jasne.
Siema, co tam?
Rydell dzwonił, odpala beczkę i chce zrobić pieczony mostek w sekretnej marynacie swojego ojca.
Łoż kurna.
Skusisz się?
Zajęta jestem.
No weź, jas. Mówił, że klienci są zadowoleni z gry.
No i?
Cieszy się i chce to z nami uczcić.
To czemu do mnie nie zadzwonił? Haruje jak wół, a on myśli, że przekona mnie jakimś mostkiem? Nie ma opcji.
Pogadajcie ze sobą, to zobaczysz, że on...
Ktoś próbuje się do mnie dodzwonić. Nara.
Dobra, zobaczymy, czy mnie stać na te zawody, czy potrzebuję też trzech tysięcy. Nagroda trzy tysiące. O, mogę wziąć ten udział, okej. Tylko widzowie, możecie mi ogólnie powiedzieć, jakie mam odebrać te bonusy tutaj e, z tej edycji Palace? Czy te bonusy są tylko do wersji online, czy do fabuły też?
O, czyli jednak potrafisz jeździć.
No potrafię. Coś nie coś potrafię. O, policja, siema. No niby nara. <laughs> O Jezu, ale poleciał. O kurna. Poleciał ten ktoś. Nie wiem kto to, ale ktoś nieziemsko poleciał w krzaki. I to dzięki mnie. Dobra, elo. Czekaj. Jakąś prostą drogę potrzebuję bardziej. No nie, no bez jaj. Wyskoczyło, kurna, i teraz nie wiem, jak to będzie się nagrywać. No ja pitole, byłem już drugi, nie wierzę. Gra mi się zminimalizowała. I teraz szczerze wam powiem, nie wiem, jak będę widzieć. What the hell, co to było? W sensie nagranie, dobra, never mind. Jakoś to będzie. Ale jestem siódmy. Dobra, ej, to my to ponowimy, co? Idealny start, patrzcie, jak się wkleiłem. Kurna chata. Dobra, i teraz raz sobie zużyję to. Okej. Draft. O nie! Dobra. Wjechała w nas gnida, okej. Za drafta się dostaje i to dużo się dostaje.
Nie podoba mi się, jak tak robisz.
Dobra, punktu nie ominąłem, to najważniejsze. I auta nie mam uszkodzonego, to też ważne.
O, teraz dopiero jest ciekawie! Pędzę przed siebie!
Jak wiatr. Kurde! Policja! Dobra. Nie, nie cofnęło mnie daleko, jest okej. Dobra, jest git, jest git. To wszystko przez ten durny patrol, który we mnie wjechał. Gdyby nie to, to normalnie bym wjechał w punkt kontrolny. Ale okej, przynajmniej wiem, że można je pominąć. W sensie, że jest to możliwe, nie? Bo myślałem, że tak czy siak nam zaliczy, jak się przejedzie obok czy coś. Dobra, jestem trzeci. Na razie nitra nie używam ani nic. Dobra, trzeba tutaj użyć nitro, żeby się napędzić. No kurde bele! Ale ta policja tu jest mądra! Kurde! Jak oni wjeżdżają, ramują tak na wprost. No i dobra. Załadujmy sobie jeszcze drafta. I cyk.
Dorwę cię za to. Nie bój nic, długo nie zapalisz na czele.
O, dobra, przebiłem się. <laughs> I jestem pierwszy.
Mam dla ciebie coś ekstra.
Dobra, to mi się podoba. I tu jest już meta, tak. Bo mamy już dziewięćdziesiąt procent wyścigu zrobionego. Więc tu jest już meta. Nice. Ukończyłem pierwszy, widzowie. Mój pierwszy wyścig, który zwyciężyłem w tej grze. Jestem dobrym kierowcą. No i dobra, wygraliśmy trzy tysiące dolców. No to teraz w takim razie będzie mnie stać na zrobienie wyścigu nocą. O, cel, wróć do kryjówki. No to idealnie.
Pani burmistrz, zasiada pani na tym stanowisku już wiele lat.
Oj.
Jakie ma pani plany wobec Lakeshore? Teraz, bardziej niż kiedykolwiek przedtem, musimy wspierać naszych mundurowych, chroniących nas przed tymi, którzy traktują Lakeshore jak prywatny plac zabaw. Graffiti, uliczne wyścigi. Te niedozwolone wybryki rozdzierają nasze piękne miasto na strzępy, jakby było z papieru. Jeśli mieszkańcy chcą, aby Lakeshore było czystsze i bezpieczniejsze, niech na mnie głosują.
Akurat tego nam potrzeba. Więcej gliniarzy, którzy nienawidzą ulicznych wyścigów.
No dokładnie. Ale w ogóle śmiesznie, że teraz trzeba wszystko tutaj bukować, nie? Nawet jak sobie wygramy w dzień, to No ładnie. To też trzeba wrócić do kryjówki, żeby to wszystko zabukować. No okej.
Ej, ale zestaw tuningowy. W taki właśnie wygląd celuję, wiesz?
No ładny, no, ale nie stać mnie.
Rydel, skąd to masz?
Zestaw tuningowy? Zamówiłem dla klienta, który go nie odebrał, więc teraz zbiera kurz.
Jest do wzięcia?
Tak, za kasę.
Dzięki, szefie. Auto będzie wyglądać zajebiście w sobotnim wyścigu.
Co ty gadasz, że ja mam to wziąć?
Ej, przecież czeka nas wyścig o sporą kasę. Dopilnujmy, żeby nasz wóz wyglądał dobrze.
Nie mam wystarczającej ilości gotówki, no. Więc nie mogę.
Hej, daj znać jak... Słuchaj tego, jakaś laska robi streama na temat pani burmistrz. Alek właśnie wysłał mi link.
Alek?
Tak, no wiesz, ten gość od tamtego Tegesa. Cii, zaczyna się.
Siemka, Lakeshore. W dzisiejszym streamie ujawnię korupcję związaną z polityką rozsądek przeciwko nierozsądkowi. Hm, fajna nazwa, co nie? Ale to, co się dzieje z mieszkańcami, nie jest ani trochę fajne. Mamy informacje z pierwszej ręki, które wreszcie ukażą prawdziwe oblicze tego rządu i udowodnią, że to jego członkowie są prawdziwymi przestępcami. Ale najpierw, lubicie swój materac?
O cholera, chyba nie znoszę swojego materaca.
Ej, co ty na to, jeśli ci powiem, że jest inny sposób na zarobienie kasy poza wyścigami?
Lubię swoje obie nerki.
To jeszcze nic pewnego, ale mój ziom Alek może szukać kierowcy.
Chwila, przypomnij mi, Alek to...
No wiesz, Alek, kumpel, z którym się woziłam. Byliśmy w tej samej rodzinie zastępczej.
Gościu chciał nerkę sprzedać, to chyba iPhone'a chce kupić, co?
Kurde, przesadzili z wpisowym na niektóre wyścigi. Nie zdobędziemy takiej kasy grając ostrożnie.
No co?
Sposób.
Ej, no przecież tutaj byłem, kurna. I było... O, właśnie, no i gitara, dobra. Wpisowe zero. Zarąbiście, come on. No i dobra. <clears throat> Zobaczymy, czy nam pójdzie dobrze. Dobry start przynajmniej miałem.
Bawisz się z nimi w berka?
Babka. No, można pozbierać przynajmniej drafta dość dużo. I teraz strzelić z nitra. Raz. Dobra, jesteśmy trzeci. Trzeba jeszcze pozbierać od nich drafta. Okej. Lamborghini Urus jest chyba pierwsze.
Nie dasz rady tak przez cały wyścig.
No i policja, no musieli się pojawić. Trzeba y, dbać, słuchajcie, o uszkodzenia, żeby ich zbyt dużo nie nałapać.
Jazda!
Co to było? Ale się kamera zbugowała. O kurde. Nie lubię ogólnie jeździć w nocy, nie jestem fanem ścigania się nocnego. Wolę zdecydowanie dzień. To fajny dym na ziemi.
Muszę przyznać, że masz talent.
A ja znowu jeżdżę cały czas nią. Kurde bele. Ta rozumiem, że chyba dopóki będę miał tą Silvię, to będę musiał z tą laską jeździć, co? No to wygląda.
Tu i tak nie można przechodzić.
No nie. <laughs> Jakie to fajne, nie? <laughs> Jedziesz sobie, chciałbyś kogoś przejechać, znaczy prawie byś kogoś przejechał, a laska nagle mówi, tu i tak nie wolno chodzić. No, no nie no, akurat ma rację, no środkiem ulicy się nie przechodzi. Ale druga sprawa jest też taka, że nie jeździ się na co dzień dwieście trzydzieści po mieście, nie? Pa, lecę. Ale wiksa.
Uuu, było super!
A oni mnie nie odstępują na krok. Ale meta. No i wygrałem. Kolejny wyścig. Mam jakąś dobrą pasę, kurde belemole. No jasne, że NASA, bo mam dużego przytulasa. Proszę bardzo, nagroda trzy tysiące. Tak z ciekawości to ciekawe, ile zajmie nam zrobienie fabryki. Kurde, fabryki.
Hej, Alek się do mnie odezwał.
Mm, fabuły.
Ten to potrafi zrobić wrażenie. Ogarnął sporą akcję.
Akcję?
Odwiedzimy go i zobaczymy, czy coś dla nas ma.
Czemu nie poznałaś?
Nie, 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 nie.
Mojego wujka Czopiego też jeszcze nie znasz. Jest więcej takich osób, wiesz?
W porządku.
Jak już mówiłam, razem weszliśmy w to środowisko. Opiekował się mną.
Tak, wiem. Nie ty jedna przeszłaś przez ten system, pamiętasz?
Tobie się poszczęściło, a ja się tułałam tu i tam. Alek zawsze był przy mnie, gdy nie miałam nikogo innego. Kiedy trafiłam do Rydella, kontakt nam się urwał, ale kilka dni temu odezwał się do mnie zupełnie niespodziewanie.
Niespodziewanie, tak?
Nie, to nie tak. Widział, jak się ścigamy i się odezwał. Słuchaj, to dobry gość. Może nam pomóc zarobić trochę więcej kasy.
Okej, okej, w porządku. Przecież wiesz, że ci ufam.
Prawie mnie namierzyli.
Damy czadu.
Dobra, spróbujemy z tym wpisowym długim, długim, wielkim takim. Zobaczymy, czy damy, damy radę. Wpisowe szesnaście tysięcy, nagroda dwadzieścia dwa tysiące.
Pokaż mi, na co cię stać!
Dobra, dawaj drafta. Tu już pierwszy zużyjemy sobie, żeby troszeczkę do przodu polecieć, bo oni są kurna szybcy. Ale tu można dużo zarobić.
Nie będzie mnie wyprzedzać. To tylko zadrapanie.
Nie no, oczywiście, że tak, to się wyklepie, nie? Laska. Na tym drifcie, kurde, dużo tracę. Strasznie wytracam prędkość, ale jestem pierwszy. O Jezu, ten awatar tak teraz zauważę, muszę zmienić, nie? Bo on mi bierze moje konto E A, bo mając na Steamie grę, on i tak łączy się z serwerami Origina slash E A App na P C-cie, także sobie mogę mieć na Steamie ustawione co chcę, a on i tak bierze z Origina. Już powoli człowiek uczy się jeździć. I powiem wam szczerze, że jak się tak gra w tego N F S-a, no to i człowiek się wciągnie, nie? Te efekty wszystkie i tak dalej. Jeśli gra się komfortowo, no to, to, to całkiem spoko wygląda. Ale mówię, no z realizmem to nie ma nic wspólnego oczywiście, jest to wiadome. Model jazdy na pierwszy rzut oka mi się nie podoba. Dlaczego? Bo jest łudząco podobny do tego, co był w Need for Speed Heat i wcale mnie nie przekonują te bajeczki, że teraz to Criterion Games w ogóle robi, czy tam pomaga i to będzie teraz prze, prze, no zarąbiste, tak? No nie, raczej mnie to nie przekonuje. Dalej jest to Need for Speed. A teraz tak w ogóle idziemy sobie wyścig z trailera, który mogliśmy obejrzeć jakiś czas temu od, od nich. No i wygrałem, dwadzieścia dwa tysiące jest moje. Tylko kurna wpisowe szesnaście, to ile ja w sumie zarobiłem? Czy ja po prostu muszę mieć tą gotówkę na koncie? No nie, szesnaście tysięcy straciłem, nagroda sześć tysięcy. Na plusie. No to nie, no to, to, to lipa ogólnie, nie? Że wpisowe aż tyle się płaci, jakbym nie wygrał, no to... Eh. Nie no, tak normalnie mówiąc teraz szczerze, gra się okej.
O, jest nowy odcinek Lake Clubu.
I właśnie dlatego jest powinno się karmić odchodami.
Ale nadal uważam, że ten N F S tyłka nie urywa i oni go, no, zapowiadali o wiele lepiej niż wygląda, nie?
Ktoś będzie musiał to posprzątać. Dla tych, którzy dopiero do nas dołączyli, dzisiejszym tematem są niedawne informacje o tym, że siostra burmistrz Stevenson pełni ważną funkcję w zarządzie Waterside Construction, czyli firmy nagrodzonej największym kontraktem dotyczącym renowacji w historii Lakeshore.
W sensie, pamiętacie jakie były przecieki, e, tych nowych grafik i tak dalej, jak ten N F S będzie wyglądał, że to będzie na innym silniku, nowszym. Nie no, to nadal jest Frostbite, który jest bardzo dobrym silnikiem, ale jeżeli chodzi o optymalizację tej gry, no to bywa z nią różnie, jak widać.
W dzisiejszym odcinku zastanowię się, jak to możliwe, że pozwolono na coś takiego bez wiedzy opinii publicznej.
E, I druga sprawa to model jazdy, no, który się niestety moim zdaniem nie zmienił. A jak się zmienił, no to bardzo mało, nie? Nie wykrywaj mnie. Ty też mnie nie wykrywaj. O nie. Okej, czyli ci ta tarcza musi wypełnić. Dobra, to się nie wypełniła.
O nie! No nie, jak tu się roi od tej policji. Kurna chata. Spróbuję przejechać przez stację benzynową. O nie, o nie, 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 nie. O, nice. To nie przejadę jednak przez stację benzynową. Chciałem się naprawić, ale no już trudno. Okej, to są chyba te zawody, na które mnie nie było stać. A teraz mnie chyba będzie stać. Zawody wpisowe ryzykowne. Wpisowe dwa tysiące, o. Ryzykowne, no ryzykowne, bo dużo kasy się traci, nie? I trzeba wygrać. Wyścig uliczny, zarabianie kasy, tak jest.
Jedźmy!
Nie, ogólnie ładnie ta gra wygląda. Graficznie prezentuje się dobrze. Gdyby optymalizacja była jeszcze lepsza, albo gdybym miał po prostu mocniejszy komputer, to już w ogóle byłby miód. Co to jest w ogóle za wyścig? Na torze jakimś to jest w ogóle. To tu policji nie będzie.
Powinniśmy się ścigać?
Ojeju. Ale to zrypałem. Znaczy i tak w sumie wyszło dobrze, ale no mógłbym zrobić to lepiej. Ktoś, kto jest wprawiony w Need for Speedzie, na pewno patrzy się tutaj na tą moją grę z przymrużeniem oka i z zażenowaniem lekkim.
Mamy towarzystwo!
Policja? Jakim cudem? Ej, no halo, przecież ja się ścigam legalnie na torze teraz. To o co ci chodzi?
Dobra, chyba mam konkurencję.
Dobra, okrążenie drugie z trzech. Bez utraty przyczepności. Pod prąd? To tu się liczy pod prąd, jak zjadę w lewą stronę? O kurde. Dobra, gościu za mną jest, ale raczej mnie nie wyprzedzi. Powiem wam szczerze, że wybierając najwyższy poziom trudności spodziewałem się troszeczkę więcej. No chyba że w późniejszych etapach gry będzie to trudniejsze, ale jak na razie to zbytnio dużego wyzwania nie mam.
Cześć wszystkim, tu patrol. Jesteśmy gotowi do akcji.
No nie, no zbytnio dużego wyzwania to tutaj nie stwarza ta gra. Okej, tu z naprzeciwka wyskoczy mi zaraz policja, no. Dlatego trzeba uważać, żeby się nie uszkodzić, to po pierwsze, a po drugie, żeby nie wypaść z drogi, no bo oni kurde wlatują w ciebie jak moloch i mogą mnie bardzo łatwo z drogi wypędzić.
No i tutaj znowu będę miał boosta. No i to jest ostatni już metry. dwieście dwadzieścia na godzinę. No i to wygrałem bez najmniejszego zająknięcia, słuchajcie. I wzywanie pościgu, o nie.
Zaczyna się.
Dobra, no to let's go. Teraz trzeba jechać gdzieś, gdzie są te punkty napraw. No stacje benzynowe po prostu, nie?
A W D się melduje.
Nie, no myślę, że raczej im się ucieknie. No i git, bo teraz mam ryzyka dwadzieścia sześć tysięcy. Nie chciałbym jednak tego stracić. Człowiek już troszkę uzbierał. A jednak tutaj sprawne palce się przydają.
Dobra, musimy jak najszybciej znaleźć ścigany wóz. Centrala, nie złapiemy celu.
O nie.
Zostali w tyle!
Dobra. To teraz do kryjówki. E, mam blisko. Wejść do garażu. Tak jest. dwadzieścia sześć tysięcy wpada na moje konto. I teraz mamy już sensowną ilość gotówki, bo mamy dwadzieścia osiem osiemset. No i mamy dzień. No to w ciągu dnia można teraz coś innego porobić, wiadomo. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał.
Podobno Alek ma być na zlocie. Musimy dobrze wypaść.
Na pewno dobrze wypadniemy, ale to już w następnym odcinku, słuchajcie.
Tak jest. Właśnie załatwiłem kolejnych klientów. O naszym warsztacie robi się głośno.
Trzymajcie się i do następnego razu.
Świetnie, brawo ty.
Pa, pa.
Brawo my! Bez was bym tego nie osiągnął. Ten garaż to coś więcej niż firma. To rodzina.
Dlatego robimy za minimalną stawkę.
Jest parę samochodów do stuningowania. Piszesz się?
Tak, jasne.